Cześć kochani, dzisiaj obudziłam się i postanowiłam nagrać dla Was filmik jeszcze szybko przed wyjściem do pracy, bo bardzo dawno się nie widzieliśmy. A nazbierało się trochę takich rzeczy zupełnie niekosmetycznych, ale które bardzo lubię i z którymi chciałabym się podzielić. Może Wam też się spodobają. Część z tych rzeczy to są niedawne zakupy, część już mam długo i Wam nie pokazywałam, ale po prostu mam taką ogromną chęć spotkania się z Wami. Piszecie, <clears throat> przepraszam, piszecie do mnie tyle miłych wiadomości, że oglądacie nawet stare filmiki po kilka razy, a myślę, że mam Wam trochę ciekawych rzeczy do pokazania i do powiedzenia, dlatego postanowiłam się dzisiaj jeszcze szybciutko z Wami spotkać. Od razu przepraszam Was, jestem cała czerwona, nie wiem, obudziłam się z jakąś straszną alergią wokół oczu, więc troszkę tak mogę dziwnie wyglądać. Dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz to jest właściwie wydarzenie, na którym byłam w ten weekend. To był Orange Warsaw Festival, to są bilety. I słuchajcie, uważam, że w tym roku na Orange były, według mnie, prawda, każdy ma swój gust muzyczny, swoje ulubione zespoły, ale dla mnie po prostu Orange w tym roku pobiło Heinekena, jeżeli chodzi o repertuar. No i był mój ulubiony od dawien dawna zespół, czyli Skunk Anansie, który dał fantastyczny koncert. Zagrali świetnie, po prostu Skin ma niesamowity kontakt z publicznością. Tego się nie da opisać, nie będę się tutaj dłużej rozwodzić, ale po prostu fantastyczny. Jeżeli lubicie Skunk Anansie, to polecam Wam ich koncerty, bo naprawdę, naprawdę są niesamowici. I w ogóle bardzo mi się podobało samo wydarzenie, uważam, że było dobrze zorganizowane. Ja nie za bardzo lubię tłum, boję się takich koncertów, gdzie znajduję się nagle pod sceną i nie mogę się wycofać, nie mogę wyjść. Tam w każdym momencie można było sobie podejść w miarę oczywiście blisko tak naprawdę telebimów, ale które też były fantastyczne, bo scena była dosyć daleko, ale na telebimach można było wszystko idealnie zobaczyć i w każdej chwili można było sobie tam podejść, można było wyjść, można było skorzystać z toalety i tak dalej. Nie było czegoś takiego, że wchodzimy na płytę i już tam jesteśmy uwięzieni, że tak powiem. Coś, czego ja bardzo nie lubię, dlatego sama organizacja koncertu też uważam, że była bardzo fajna. No oprócz tego, że The Streets nie dojechało następnego dnia, ale podobno jednemu z tych panów syn się urodził. Słyszałam taką plotkę. Nie wiem, czy to prawda. Dobra. Więc Orange. Następna rzecz, którą ostatnio czytam, Manuela Gretkowska, Trans, jej najnowsza książka. Jestem wielką fanką Manueli Gretkowskiej. Mam jej wszystkie książki i kupuję każdą. Ta jest... Właściwie jak zaczęłam ją czytać, nawet nie wiedziałam, że wyszła nowa Gretkowska, nie wiedziałam, o czym to jest. Jak zaczęłam ją czytać, wydała mi się lekko autobiograficzna, jakoś tak zaczęły mi się kojarzyć fakty, potem przeczytałam we wprost wywiad z nią i z Żuławskim, no i wszystko się wyjaśniło. Jeżeli lubicie Gretkowską, to polecam. Zobaczcie sobie. Ja na razie nie przeczytałam nawet połowy, więc nie będę się tutaj wypowiadać. W każdym razie lubię jej język, lubię jej książki. Jeżeli też jesteście fanami, to sprawdźcie tą książkę. Co jeszcze? <clears throat> Następna rzecz z takich pierdół właściwie to kubek ze Starbucksa. Jak miałam okazję być na chwilę we Wrocławiu, kupiłam taki kubek. Kiedyś pokazywała go Paulinka i mówiła o tym, że te kubki są fantastyczne, że nie przeciekają i tak dalej i chciałam mieć taki kubek. Ona miała taki piękny we wzór łowicki, ja też taki chciałam, nie było w sumie, wybrałam tylko taki afrykański, on kosztował 34 zł, jeszcze go nie używałam. Moje przemyślenia na temat kawy ze Starbucksa. Piłam ją drugi raz w życiu. Tak. <clears throat> Pierwszy raz piłam nie poza Polską. No i tak jak już Wam mówiłam na wcześniejszych filmikach, tak jak w True Blood było, że to jest kawa z mlekiem. Znaczy mleko z kawą. Nie no, to jest tak słodkie, to jest taki ulepek, tam w ogóle nie czuć kawy i to jest takie przesłodzone, że no ja Wam powiem, ja na przykład jestem wielką fanką na przykład Tigera z Coffee Heaven i uważam, że jest dużo bardziej aromatyczny z tymi przyprawami i tak dalej, mimo że też jest dosyć słodki, to tam czuć jakąś kawę, jakiś aromat, a to po prostu było mega słodkie, także Starbucks niekoniecznie. Następna rzecz, słuchajcie, to też już Wam kiedyś pokazywałam, to są takie koszulki z H&M. To nawet nie jest bokserka, bo ona jest taka pełna z tyłu. Ja mam czarne i białe, mam ich kilka i po prostu noszę je cały czas, nawet teraz, o, mam jedną na sobie. Uważam, że to fantastycznie wygląda, jakieś koszuli do czegoś taki, jeżeli tutaj mamy kawałek białej tkaniny, to tak wygląda świeżo, czysto, ładnie, elegancko. Zawsze ta biel tak rozświetla twarz i ja je noszę Same pod coś z czymś, do shortów, na rower, na imprezę, do eleganckich ciuchów. Po prostu tego lata z tych koszulek buduję cały strój i je uwielbiam. Ładnie się piorą. Ostatnio dwie białe strasznie, strasznie zaplamiłam. Uprałam je w pralce, w wybielaczu, wszystko <clears throat> super. One kosztują 19,90. Ja normalnie nie noszę S, żeby nie była zbyt obcisła, one są dosyć duże, więc jeżeli jesteście, polecam Wam branie przynajmniej rozmiar mniejszej koszulki. Ja zazwyczaj noszę M, ale one są dosyć duże. Co tam jeszcze? Aha. No, ulubieniec w tym miesiącu rower. Jeżeli ktoś mnie śledzi na Facebooku albo na blogu, linki podam na dole, bo się cały czas pytacie, no to rower, codziennie jeżdżę rowerem do pracy, w ogóle wszędzie poruszam się rowerem. Jak muszę gdzieś pojechać tramwajem, to już jestem nieszczęśliwa, również ze względów zapachowo różnych panujących w upały w tramwajach, ale to inna historia. I wszędzie poruszam się rowerem. Powiem Wam, że fantastycznie to robi na uda, pośladki i tak dalej. Siłownia siłownią, ale jeszcze dodatkowo rower, naprawdę, słuchajcie, pojeździcie sobie tak miesiąc, półtora teraz rowerem. I ja nie mam tak daleko, bo ja mam 5 kilometrów w jedną stronę, więc to nie jest jakoś strasznie daleko. Jadę, nie wiem, z pół godziny, czyli to jest godzina dziennie na rowerze. <clears throat> Ja tego już nawet nie odczuwam. Na początku, wiecie, nie jestem jakąś zapaloną rowerzystką, nigdy nie jeździłam codziennie rowerem, ale zobaczyłam, że to żaden wyczyn, a jest mega przyjemnie, zdrowo, fajnie, na świeżym powietrzu, szczególnie tego lata, kiedy nas pogoda hojnie obdarza dobrą temperaturą. Czasem deszcz pada, ale to nie jest problem. Także polecam Wam rower, naprawdę. Ja mam, słuchajcie, taki zwykły rower kupiony na giełdzie samochodowej, nie wiem, za 100 zł czy za 150. Nic takiego nie wiadomo jakiego, także można sobie niedrogo kupić rower. Mam dwa koszyki z tyłu, z przodu. Ładuję sobie milion rzeczy oczywiście, które muszę zabrać i jest super. No i teraz właśnie będą dwie rzeczy związane z rowerem. A propos deszczu. Kupiłam taką fantastyczną kurtkę, którą też Wam chciałam pokazać. Ostatnio na Gtalku rozmawiałam z Onilową chyba.
Przepraszam Cię, kochana, ale nie wiem, jak się wymawia twojego nicka. Tak. Rozmawiałyśmy i mówiłam jej o tej kurtce. To jest kurtka z Decathlona, z działu dla żeglarzy. Ona w kamerze wygląda na czerwoną, w życiu jest taka malinowa. Raczej w róż niż w czerwień. W każdym razie to jest taki troszkę jakby sztormiak. Kosztowała 80 zł. Jest fantastyczna, bo ona jest oddychająca. I jak jest ciepło, to zakładam ją właśnie na taką bokserkę i nie spocę się, a też nie zmoknę. A jak jest chłodno, wkładam bluzę i też ona nie ziębi, także i wydaje mi się, że 80 zł na taką kurtkę to nie jest dużo, bo jak oglądałam gdzieś to było, nie wiem, 200, 300 i tak dalej. A to jest taka ich po prostu jakaś tam basicowa, decathlonowska kurtka, ale i do tego jest bardzo ładnie uszyta, bo tutaj jest taka wcięta w talii, ładnie jest dopasowana. Nie jest to taki wielki wór, który zakładamy na siebie i do tego ten kolor, który jest super modny w tym sezonie. A właśnie też w weekend byłam w Topshopie i tam było pełno kurtek przeciwdeszczowych i były takie śmieszne peleryny i był płaszcz przeciwdeszczowy i też były super te kurtki, ale wcale nie wyglądały dużo lepiej niż ta, więc nie żałuję, że mam tą. Ale jakby ktoś chciał takie bardziej trendy płaszczyki przeciwdeszczowe, to polecam Topshop. Suszek? No. O właśnie, jeszcze wam pokażę, słuchajcie. O, Sushi ma nową letnią fryzurę, zobaczcie. Jak wam się podoba. O. Tak. A przez to, że jeździłam <clears throat> rowerem do pracy, zaoszczędziłam na biletach i postanowiłam sobie kupić coś za to. Coś, za czym też już bardzo długo chodziłam, na co miałam ochotę, ale cena mnie zazwyczaj cena mnie po prostu odstraszała i postanowiłam teraz sobie kupić jak gdyby <laughs> nagrodę. Mimo że sama jazda rowerem jest nagrodą, ale to są konwersy. Kupowałam je właśnie w Warszawie w Złotych Tarasach. Kosztowały 279 zł, co uważam, że jest trochę drogo, jak na trampki. Widziałam również fantastyczne z limitowanej serii z Batmanem. Świetne były. Ja bardzo chciałam białe trampki.
Ale nie chciałam kupić, kupiłam takie i one nie są, to nie są te z materiału, tylko one, nie wiem, czy to jest skóra, ale w każdym razie to nie są te materiałowe, wyglądają tak. Ja już je miałam właśnie na Orange na sobie i są fantastyczne, kocham je po prostu, no wyglądają świetnie. Mimo że bardzo długo się wahałam, czy warto zapłacić tyle pieniędzy za po prostu białe trampki. Dlatego kupiłam je też w tej wersji, bo po prostu stwierdziłam, że tamte z materiału bardzo szybko się ubrudzą a nie wiem jak tam z praniem, bo mam takie, jak wam pokazywałam, białe trampki z Tesco, takie à la konwersy. Ja je piorę normalnie w pralce, nie wiem czy jak macie jakieś doświadczenia, to piszcie, czy próbowałyście z tymi. W każdym razie są super wygodne, bardzo mi się podobają, jestem w nich zakochana, takie wysokie trampki, na pewno będą się pojawiać teraz w strojach dnia. No, tak wyglądają. No konwersy, nie będę też tu się za długo rozgadywać, bo konwersy wszyscy znają. Ale myślę, że jeszcze kupię sobie jakieś, bo są świetne naprawdę. Tylko cena. No dobra. Następna rzecz do domu. Pytaliście o... Światło mi ucieka, przepraszam, ale słońce się przesuwa i może być troszkę ciemno, przepraszam Was za to. Pytacie cały czas o zdjęcia z mieszkania. Będą sukcesywnie po trochu wrzucane na mojego bloga. Na Facebooku też wrzucam linki zazwyczaj. A propos nowych zmian w mieszkaniu, to dostałam między innymi taki fantastyczny wieszak. To jest firma Nusku Art, www.nuskuart.pl. To jest pracownia plastyczna, która zajmuje się taką metaloplastyką. Robią fantastyczne rzeczy, robią wieszaki, robią stojaki na miski dla psów niesamowite, no najróżniejsze rzeczy. Ten numer na drzwiach, który pokazywałam też właśnie na blogu i na Facebooku, też dostałam od pani z tej firmy. Można również sobie zamawiać numery na dom na życzenie, jeżeli macie na przykład jakąś nazwę ulicy typu, nie wiem, Kocia, tam nie wiem, Kolejowa, coś takiego, to można mieć taki numer na dom właśnie odpowiadający nazwie ulicy. Zajrzyjcie na tą stronę, gorąco Wam polecam, nawet żeby pooglądać. Mają fantastyczne rzeczy. To jest właśnie taki wieszak. Ja sobie wybrałam taki, tutaj jest pani z panem i kot i Tak, Kicia ta właśnie <laughs> idzie. Jeszcze nie miałam okazji, mam drugi, powiesiłam go na razie tak na takich małych gwoździkach, bo nie mam wiertarki. No i ten numer na drzwi, wszyscy się zachwycają, fantastyczne rzeczy naprawdę. Także jak macie ochotę, zobaczcie sobie tą stronę. I co jeszcze? Ostatnia rzecz to jest też mój nowy nabytek, nowa zabawka, to jest Samsung Galaxy S. Ja nigdy, wiecie co, nie byłam wielką fanką telefonów, po prostu co tam kończyła się umowa, wybierałam telefon i miałam. Poprzedniego Samsunga nawet ani razu, nie wiem, nie podłączyłam do komputera, nic nie ściągałam, nic nie robiłam. Telefon to telefon. Ale w tym roku kończyła mi się umowa i myślałam bardzo intensywnie o iPhone'ie. Ale wysłuchałam dużo opinii i wszyscy mówili, że właściwie nie ma takiej aplikacji na iPhone'a, której nie byłoby na Androidzie. Dużo osób jest niezadowolonych z tych nowych iPhone'ów. Zresztą udręką jest dzwonienie do kogoś i albo ktoś nie może odebrać, albo odbiera i jest głuchy telefon, albo traci zasięg co chwilę. I po prostu iPhone jest fantastyczny, wszystko jest fantastyczne, tylko opcja telefonu jest do... No ale oczywiście, tak jak wszyscy, myślałam o iPhone'ie. W efekcie zdecydowałam się na Samsunga Galaxy S. Jest fantastyczny, po prostu odebrałam go od kuriera w piątek, jadąc w pociągu do Warszawy, no tam trochę się nim pobawiłam, ale jeszcze nie wiedziałam co i jak. Potem przez weekend miałam go, miałam problem w ogóle, żeby odebrać telefon, bo jak dzwonił, to nie wiem, próbowałam wciskać tę słuchawkę i nie mogłam odebrać, a okazało się, że trzeba <laughs> przesunąć palcem, no ale to stupid me. W każdym razie później, jak miałam chwilę czasu, usiadłam z nim, zaczęłam ściągać te aplikacje i tak dalej. Słuchajcie, tutaj, nie wiem, można mieć mapę, która liczy właśnie kilometry przejechane na rowerze, czas, kalorie, wzniesienia, coś tam, pamiętnik, to-do list, mapy, GPS. To jest wszystko, to jest po prostu podręczny komputer, coś, co zawsze chciałam mieć. No jest moją ukochaną zabawką ostatnio, także jeżeli chcecie, macie ochotę na jakąś alternatywę wobec iPhone'a, to polecam Wam ten albo Samsung Galaxy S2, bo on jest jak gdyby nowszą wersją, jest jeszcze większy i naprawdę jest ekstra telefonem, jestem super zadowolona, tak jak Wam mówię, nigdy takie rzeczy mnie nie kręciły, to jest ostatnio moja zabaweczka.
Dobra, to by było na tyle. Nie wiem jeszcze, jak nazwę ten filmik, czy to będą ulubieńcy, czy to będzie haul, czy jak właściwie to nazwać. Po prostu kilka fajnych rzeczy, które Wam chciałam pokazać, żeby i też ja ostatnio nie robię jakichś zakupów kosmetycznych, bo <clears throat> no po prostu nic nie potrzebuję, akcja Denko trwa, nie chcę nic kupować, jestem zadowolona z tego, co mam, staram się właśnie gdyby robić inne rzeczy, bardzo też rzadko chodzę na zakupy. Teraz właśnie w ten weekend miałam okazję. Bardzo się cieszę z tych konwersów, kocham rower, jest fantastyczna pogoda, jest piękne lato w tym roku. I tak chciałam się z Wami podzielić jakimiś takimi moimi przemyśleniami, może Wam się coś z tego przyda. Dobra, już zaczynam gadać od rzeczy, więc może skończę. Także właśnie nie wiem, jaki to będzie filmik, ale mam nadzieję, że Wam się podobał. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i miłego dnia. Pa, pa!